Do tej pory dużo było spekulacji, dużo było przypuszczeń i sprzecznych doniesień, ale już na wstępie policji w Dortmundzie powiedział, że niewiele jest wiadomo, a to co wiadomo, to raczej policja chce zachować dla siebie.
Zamach na autokar piłkarzy Borussii Dortmund, na którego pokładzie znajdował się także Łukasz Piszczek, do tej pory kryje w sobie wiele ciekawostek, o których do dzisiaj niewiele osób zdaje sobie sprawę. Dlatego w dzisiejszym materiale dowiecie się, kim był napastnik, jak oszukiwał policję i co najważniejsze, dlaczego zaatakował piłkarzy. Ja mam na imię Mateusz, a wy oglądacie Boisko Prawdy. Sponsorem kanału jest Fuksiarz kropka p l, legalny bukmacher, który dla pełnoletnich widzów przygotował ofertę w postaci zakładu bez ryzyka do pięciuset złotych. Link do rejestracji znajdziesz w opisie. Jest jedenastego kwietnia dwa tysiące siedemnastego roku, godzina dziewiętnasta trzydzieści. Właśnie teraz piłkarze Borussii Dortmund w dobrych humorach przed meczem Ligi Mistrzów opuszczają hotel La Rive, gdzie na parkingu czeka już na nich klubowy autobus. Kilka godzin wcześniej w tym samym budynku zjawia się tajemniczy mężczyzna, który wchodzi do zarezerwowanego pokoju, jednak po chwili wraca do recepcji i nalega o zmianę pokoju, na taki, którego okna wychodzą na drogę. Recepcjonistka zgadza się i wydaje nową kartę do drzwi. Kobieta nie wie jeszcze, że ta jedna decyzja bezpośrednio pomoże napastnikowi w zrealizowaniu jego planu. Około godziny dziewiętnastej czterdzieści piłkarze wyjechali spod hotelu na stadion Signal Iduna Park. Do przejechania mają zaledwie dwanaście kilometrów. Gdy pojazd znalazł się na ulicy Wittbräucha, niecały kilometr od hotelu, nagle eksplodują trzy ładunki wybuchowe. Szyby autokaru zostają wybite i zaczyna się prawdziwe piekło. Kierowca nie jest w stanie dalej jechać, a piłkarze są ogłuszeni i nie wiedzą, co mają robić. Uciekać czy zostać w pojeździe. Instynktownie zdecydowali się zostać, co według specjalistów było bardzo dobrą decyzją. Kilkutonowy autokar w takiej sytuacji był dla piłkarzy swego rodzaju schronem, ponieważ istniało ryzyko, że nieznani sprawcy mogą być bardzo blisko. Każdy, kto mógł, rzucił się na ziemię. Nikt nie wiedział, co wydarzy się za chwilę. Gdy kłęby dymu opadły, rozpoczęła się akcja ratunkowa. Okazało się, że tylko dwie osoby wymagały transportu do szpitala. Trzydziestoletni policjant, który eskortował autobus na motocyklu, oraz piłkarz Marc Bartra, który niestety musiał być operowany ze względu na złamany nadgarstek i liczne rany po szkle. Rannych z pewnością byłoby znacznie więcej, gdyby nie specjalne właściwości autokaru. Wszystkie szyby w pojeździe, które zostały wybite w wyniku eksplozji, były przeciwpancerne, co zdecydowanie zmniejszyło siłę rażenia.
Każda z tych bomb oprócz wybuchowych związków chemicznych zawierała po kilkadziesiąt metalowych śrub o długości kilkunastu centymetrów. Prawa fizyki mówią jasno, że każda z tych śrub podczas wybuchu była potencjalnym zabójcą i była groźniejsza niż nabój wystrzelony z karabinu maszynowego, a jedna ze śrub wbiła się w zagłówek fotela w autobusie. Kilka centymetrów niżej i mielibyśmy pogrzeb. Niemiecka prokuratura poinformowała, że bomby zostały ukryte w krzakach, a ich pole rażenia wynosiło ponad sto metrów. W tym samym czasie na stadionie pojawiało się coraz więcej kibiców, którzy jeszcze nie wiedzieli, co się właśnie wydarzyło. Na szczęście organizatorzy natychmiast zostali poinformowani o tym wydarzeniu, a dzięki ich dobrej reakcji być może uratowano życie kilku tysiącom osób. Wszystko za sprawą zachowania odpowiednich procedur, które w takich sytuacjach mówią jasno, że najważniejszym zadaniem jest zminimalizowanie ryzyka wybuchu paniki. A w tym momencie na Signal Iduna Park znajdowało się prawie osiemdziesiąt tysięcy osób. W tej sytuacji stadion paradoksalnie był jednym z najbezpieczniejszych miejsc w tej okolicy. Wyobraźcie sobie scenariusz, że wszyscy nagle opuszczają obiekt, a tuż obok, na przykład w koszu na śmieci, znajdują się kolejne ładunki wybuchowe. Dlatego organizatorzy poczekali z przekazaniem informacji do momentu, aż kibice zajmą swoje miejsca. Następnie speaker przekazał wiadomość o ataku, a także poinformował, że mecz zostaje przełożony na następny dzień.
Natomiast ja powiem szczerze, że byłem absolutnie zaskoczony decyzją Europejskiej Federacji Piłkarskiej, która zdecydowała się, aby ten mecz rozegrać następnego dnia o godzinie osiemnastej czterdzieści pięć. Bo z kim rozmawiała UEFA? Nie z Tuchelem, nie z piłkarzami. Trener zszokowany, piłkarze zszokowani. No nawet czytaliśmy wywiad z Kazimierzem Piszczkiem, ojcem Łukasza, który jakby expressis verbis powiedział, to był zamach na mojego syna, ja mogłem nie mieć dziecka od, od wtorkowego.
Policja rozpoczęła śledztwo i szybko okazało się, że ładunki wybuchowe zostały odpalone zdalnie w momencie, kiedy autokar znajdował się tuż obok nich. Oznaczało to, że napastnicy nie tylko znali trasy przejazdu, ale także przez cały czas musieli mieć pojazd w zasięgu wzroku. W kolejnych dniach niemiecka policja dostaje cynk od anonimowego mężczyzny, który zwraca uwagę funkcjonariuszy na nowy trop. Okazało się, że w dniu zamachu ktoś postawił ogromne pieniądze na wyraźny spadek cen akcji Borussii Dortmund. Policja sprawdziła numer I P i dzięki temu ustalono, że transakcja została zlecona z tego samego hotelu, w którym wcześniej znajdowali się piłkarze. Funkcjonariusze przeanalizowali wszystkie profile gości i doszli do wniosku, że dwudziestoośmioletni Rosjanin z niemieckim obywatelstwem Siergiej W., pracujący w klinice jako elektrotechnik, czyli ktoś, kto ma wiedzę oraz umiejętności o zdalnej detonacji ładunków, może być osobą odpowiedzialną za atak.
Dodatkowo okazało się, że mężczyzna zamówił pokój w tym samym hotelu na dwa różne terminy. To nie jest logiczne. Prawdopodobnie dlatego, bo w momencie, gdy rezerwował miejsca, nie było jeszcze wiadomo, który mecz ćwierćfinału Ligi Mistrzów Borussia zagrał u siebie. Dziesięć dni później policja namierza podejrzanego w Tybindze, w mieście oddalonym od Dortmundu o prawie pięćset kilometrów. Siergiej W. przyznaje się do ataku i potwierdza, że zrobił to, aby zarobić na akcjach. Mężczyzna osiem dni przed atakiem wziął kredyt, a w dniu zamachu zainwestował dwadzieścia osiem tysięcy euro, czyli prawie sto trzydzieści tysięcy złotych w spadające na wartości akcje, a następnie chciał je odsprzedać po większej cenie, zarabiając na tym cztery i pół miliona złotych. Co interesujące, Siergiej wykazał się dużym sprytem. Na miejscu ataku podłożył trzy listy, w których żądano wycofania serii niemieckich samolotów Tornado i zamknięcia bazy lotniczej U S A w Ramstein. W ten sposób chciał zmylić trop, co zresztą mu się udało, bo policja dzień po zamachu zatrzymała dwóch niewinnych muzułmanów. Dopiero finansowe informacje od anonimowego mężczyzny doprowadziły śledczych do prawdziwego sprawcy. Siergiej W. został uznany przez niemiecki sąd za winnego dwudziestu ośmiu przypadków usiłowania zabójstwa, spowodowania eksplozji oraz spowodowania ciężkiego uszczerbku na zdrowiu i sąd skazał go na, uwaga, jedyne czternaście lat więzienia. Początkowo nie przyznawał się do winy, jednak na początku stycznia tego roku zmienił zeznania i przyznał się do zamachu, ale jak twierdził, skonstruował urządzenie wybuchowe w taki sposób, i tu cytat, by eksplozja nie wywołała większych obrażeń. Jeżeli to stwierdzenie spowodowało u was uzasadnioną złość, to posłuchajcie jeszcze, jaka była linia obrony. Otóż prokuratura chciała dla Siergieja kary dożywocia, natomiast adwokat oskarżonego obwiniał narcystyczną osobowość swojego klienta i powiedział, że mężczyzna, i tu znowu cytat, chciał popełnić perfekcyjną zbrodnię, by zadowolić swoje ego i pragnął zysków bez spowodowania jakiejkolwiek szkody. Mimo że prokuratura oceniła to jako nonsens i argumentowała to tym, że oskarżony miał na celu zabicie jak największej liczby osób, że planował ten atak od kilku miesięcy i że celowo chciał zmylić policjantów i tym samym uciec od odpowiedzialności, tak z kary dożywocia wyszło tylko czternaście lat. Jestem ciekaw, jakie jest twoje zdanie odnośnie wysokości tego wyroku, dlatego napisz w komentarzu swoją opinię, a ja chętnie się z nią zapoznam i postaram się przeczytać wszystkie wiadomości, bo jest to dla mnie naprawdę ważne. Dodatkowo, jeżeli chciałbyś mi pomóc, to będzie mi bardzo miło, gdybyś zostawił łapkę w górę i udostępnił ten film swoim znajomym albo na jakichś grupkach, bo wtedy dzięki temu ten materiał dotrze do większej ilości osób i nasz kanał, który przecież razem budujemy, zyska kolejne grono odbiorców i w efekcie nasza społeczność Boiska Prawdy będzie coraz większa i coraz silniejsza.
Z mojej strony to wszystko. Dziękuję za dzisiaj i do usłyszenia już wkrótce.